Dzień dobry. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak za pomocą takiego kabla do FORScana, do którego będziecie mieć link w opisie z kodem rabatowym, włączę polskie menu w Fordzie Escape dwa tysiące siedemnasty rok, czyli to już jest ostatni model M K dwa w polifcie, odpowiednik naszego Forda y, Kuga. Y, co nam będzie potrzebne? FORScan wersja rozszerzona, kabel do FORScana. Zaczynamy. Ok, żeby nie było, że włączam coś, co już jest, wejdziemy w ustawienia. Settings, Display Language. Mam do wyboru tylko trzy języki. Proszę bardzo. Angielski, francuski, włoski. Nie włoski, tylko hiszpański, sorry. No to co? Podpinamy kabelek, uruchamiamy FORScana. Pokażę Wam kod, który włączy Wam polski język w tych licznikach. A jeszcze jedna rzecz, tak z ciekawości. Cyfrowa prędkość jest w milach i licznik też jest w milach. Jest to bardzo uciążliwe na naszych polskich drogach. To tak, zwróćcie na to teraz uwagę. Ok. Ok, podpinam kabel. Escape ma i Kuga w tym miejscu ma O B D dwa. Mm, kabel już podpięty pod komputer. Uruchamiam FORScana. Małe przypomnienie, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zapraszam Cię do subskrypcji. Ok, uruchamiam FORScan. Pamiętajcie, musi być wersja rozszerzona, żeby cokolwiek kodować. Jak skonfigurować ten kabel ma-, macie tam w poprzednim filmach u mnie. Uruchamiamy zapłon. Sam zapłon, bez włączania silnika. Hmm, łączymy się tutaj przez... Tu już mi rozpoznaje, bo się łączyłem kiedyś z tym autem, ale weźmy, że nie, niech mi odczyta no-, moduły na nowo. Tak, to jest siedemnasty rok, dopuszczony w roku osiemnastym. Tak jest z tymi amerykańskimi autami. Czekamy, aż nam się połączy. Tu musi wszystkie moduły odczytać i tu ma być pisan-, napisane gotowy. Musimy poczekać, ja sobie spauzuję, bo to troszkę potrwa.
Jeszcze odczytuję moduły. Ok. Ja sobie zapiszę go P L. Jak polskie menu. Dobrze. Ok. Jak tu piszę gotowy, klikamy tutaj w mikroprocesor, tu u góry. O. Szukamy modułu I P C przez konfigurację A S Build, czyli będziemy wpisywać yy, cyferkami kody. Uruchamiamy ją ikonką Play tutaj. Tu klikamy, że wszystko robimy na swoją odpowiedzialność. To, że ja tak robię, to nie znaczy, że Wam wyjdzie. Mi zawsze przeważnie wychodzi, czasami są wpadki, niestety. To, że ja tak robię, nie znaczy, że Wy musicie, to nie jest poradnik, ja pokazuję, jak ja to robię. Ok. Klikamy OK. I co będziemy zmieniać? Będziemy zmieniać pierwszą kolumnę. Tu w tym miejscu. I tu ma być taki kod na polskie menu. Tylko pierwszy rząd, pierwsza, druga, trzecia kolumna będzie zmieniona. Kod brzmi tak. Tu mają być w pierwszej kolumnie same zera, cztery zera. W drugiej kolumnie ma być dwadzieścia jeden, czterdzieści dwa i w trzeciej kolumnie ma być osiem C. I jak już to mamy zmienione w pierwszym rzędzie, tylko i wyłącznie pierwszy rząd ruszamy. Klikamy tutaj na dole pisz wszystko. Tu potwierdzamy, że na własną odpowiedzialność. Licznik nam robi taką diagnozę. Zgaśnie. Proszę wyłączyć, włączyć zapłon. OK. Licznik się wybudził. Tu klikamy OK. I idziemy do samego licznika. Wchodzimy w Settings, Display, mm, sorry, language. Proszę bardzo. Doszedł nam język polski. Już będziemy wiedzieć, co nam się świecą za komunikaty, jakie auto ma błędy i co jest ważne. To jest fajna rzecz. Prędkość macie w milach, zaraz ją przestawię na kilometry. Czyli tak, wchodzimy w ustawienia, wyświetlacz, jednostki miary Litry na kilometry, proszę bardzo. Zmienił się nawet przebieg, w kilometrach Wam się wyświetla. Wchodzimy w komputer pokładowy. Zużycie paliwa, wszystko mamy już w kilometrach. I najważniejsza fajna rzecz, cyfrowa prędkość jest w kilometrach, czyli po prostu nie będziecie się tu gubić na tym milażu do kilometrów, bo to dosyć, że jest małe, mało czytelne. Tu macie dużą cyfrową prędkość na środku. Bardzo Wam pomoże, a mandaty, jak wiecie, przeszło, będą coraz droższe. Łatwiej straci prawo jazdy w tym aucie, to ma akurat dwieście czterdzieści koni. Tak wy-, wygląda włączenie, uruchomienie polskiego menu w amerykańskim Fordzie Escape. Tego dosyć sporo jeździ na naszych drogach. Fajne polskie menu, nie trzeba zmieniać zegarów. Cyfrowa prędkość jest na środku, mile sobie można zostawić, ewentualnie możecie sobie zmienić taczki, nie musicie kupować europejskich zegarów. Mm. Ok. Kabelek zrobił niezłą robotę. Link do kabla macie w opisie filmu. Nie wiem, jak uważacie, ja go bardzo polecam. Daję radę. Eee, Co do spolszczenia radia i wgrania map na Europę, niestety nie zrobi się tego przez O B D dwa, tylko i wyłącznie ręcznie, przez pendrive'y i to z dobrze odpowiednimi dobranymi plików, plikami do wersji amerykańskiej. Namiary na chłopaków, którzy Wam ogarną radio, będziecie mieli też w opisie filmu. Jeżeli się podobało, dziękuję za oglądanie. Łapka w górę. Cześć Wam!